Cześć kochani, dzisiaj będzie test dwóch produktów z marki Kobo. Jak widzicie po opisie, będzie to bronzer z Kobo, będzie to puder brązujący Sahara Sand 308. Na pewno dużo o nim słyszałyście. Ja kupiłam go ostatnio na promocji w Naturze. Też możecie haul zobaczyć, wyświetli Wam się gdzieś tutaj u góry. Kolejny produkt z Kobo będzie to korektor. Ma być to korektor rozświetlający. Ja używam go pod oczy i użyję go też tym razem. Mam go w odcieniu 101, czyli najjaśniejszym odcieniu. Bardzo lubię te produkty i zaraz Wam po prostu pokażę, jak prezentują się na buzi, jak się sprawdzają. Troszeczkę więcej też o nich opowiem. Jeżeli patrzycie na moją buzię, jest na pewno blada, taka jasna bardzo, bo przed chwilą też nagrałam test podkładu Max Factor Facefinity, który jest już na kanale i też wyświetli link Wam się do tego produktu i testu na profilu tutaj u góry. Zaczniemy może od korektora. Pokażę Wam po prostu, jak fajnie wygląda, jak się sprawdza. U mnie ten korektor bardzo ładnie rozświetla okolice pod oczami, bardzo ładnie prezentuje się na twarzy. Jednak zauważyłam, że po kilku godzinach od aplikacji ten korektor wchodzi w zmarszczki mimiczne, zbiera się pod okiem i nawet dobrze właśnie przypudrowiony, dobrze przyklepany pudrem i tak się zbiera niestety, co jest no, dużym minusem, bo jak jestem w pracy, rozmawiam z ludźmi i cały czas chcę dobrze wyglądać, tak tutaj od uśmiechu i od tego wszystkiego, od mimiki twarzy zauważam po kilku godzinach, że się zbiera, więc muszę go jakoś rozetrzeć palcem, co też w sumie nie za dobrze i estetycznie wygląda. Zaaplikuję go teraz i pokażę Wam, jak prezentuje się na mojej skórze i właśnie jak współgra z tym podkładem. Tutaj mam nałożony właśnie z tej strony korektor, tu jeszcze nie nakładałam, aby porównać Wam te obie strony. Jak widzicie, bardzo ładnie rozświetlił tą okolicę pod oczami. Jeżeli chodzi o jego odcień, jest to odcień takiej brzoskwinki. Nie jest to ani taki odcień różu, ani żółty. Jest po prostu taki delikatnie brzoskwiniowy. Jednak na buzi z podkładem bardzo ładnie wygląda, nie wyróżnia się jakoś bardzo, nie odcina się. Bardzo fajnie rozświetlił, fajnie się prezentuje. Ja jestem z niego zadowolona, właśnie tak jak mówię, jedyny najgorszy minus to to, że Zbiera się w zmarszczkach mimicznych. No i jak widziałyście, dokładałam go sporo, aby było widać jakikolwiek efekt. Cały czas go dokładałam, nałożyłam chyba ze 3 warstwy, a więc myślę, że bardzo szybko się skończy. Ale ogółem jest bardzo trwały, fajnie zakrywa sińce pod oczami, fajnie zakrywa różne cienie, a więc myślę, że powinnyście też być z niego zadowolone. Jeżeli chodzi o krycie jakichś wyprysków, to myślę, że krycie będzie takie średnie. Ja w sumie takich dużych wyprysków nie mam, nie używałam go, jeżeli chodzi właśnie o aplikację na takie różne krostki, zaczerwienienia, takie bardzo duże, odstające gdzieś tam na buzi. Nie używałam go, ponieważ nie miałam okazji, bo nic takiego mi nie wyskoczyło. Ale myślę, że jeżeli chodzi o krycie pod oczami, to tak jak mówię, bardzo dobre krycie, a jeżeli chodzi o wypryski, będzie ono średnie. Teraz dokończę Wam po prostu drugą stronę i zobaczycie cały efekt. Tak jak widzicie, korektor prezentuje się bardzo ładnie, bardzo ładnie rozświetlił buzię. Aplikowałam go gąbeczką z H&M-u, mokrą, nawilżoną gąbeczką, wtedy fajnie się wklepuje, zostawia to fajny, naturalny efekt, bardzo ładnie wygląda. Jestem zadowolona z tego produktu, ale nie wiem, czy w sumie sięgnę po niego następnym razem, za jakiś czas, jeżeli mi się skończy. Teraz przejdziemy może do drugiego etapu, czyli do wypróbowania tego drugiego produktu. Najpierw tylko sobie dokończę makijaż oczu i wrócę do Was, aby pokazać kontur twarzy tym właśnie pudrem brązującym. Makijaż skończyłam, niestety za oknem znów zaczęła brzmieć muzyka. Jeżeli będziecie to słyszeć, to bardzo Was przepraszam. Do aplikacji tego bronzera użyję sobie pędzelka Real Techniques, jest to Blush Brush, czyli pędzelek do pudru, jednak u mnie bardzo fajnie sprawdza się właśnie do rozcierania i konturowania buzi, do rozcierania bronzera, produktów ciemnych, ponieważ jest fajnie zbity, mięciutki i fajnie można nim blendować dany produkt. Jeżeli chodzi o ten bronzer, co mogę Wam o nim powiedzieć? To jest bardzo delikatny produkt, który fajnie nam delikatnie wykonturuje buzię. Nie jest to jakiś taki mocny efekt, bardzo intensywny. Zostawi on po prostu taki cień na buzi, że z daleka jak ktoś będzie na nas patrzył, będzie miał wrażenie właśnie cienia, który fajnie wyszczupla naszą buzię. Nie jest to bardzo intensywny efekt, jest to bardzo delikatny, taki delikatny kontur.
Jeżeli chodzi o ten produkt, to najgorszy minus jest taki, że on po prostu bardzo mocno się sypie. Po włożeniu pędzelka w ten produkt po prostu mam taką ogromną chmurę produktu dookoła. Wszystko się pruszy, bardzo się sypie, niestety przez to tracę bardzo dużo produktu. To na wielki minus. Jeżeli chodzi o jakość tego produktu, o to, ile czasu się utrzymuje na buzi, no to naprawdę fajnie się trzyma przez cały dzień. Później po kilku godzinach ten efekt zanika, ale może dlatego, że ja mam tendencję do dotykania buzi, podpierania się, gdzieś tam cały czas drapania się po tej twarzy, a więc może to po prostu u mnie taki efekt daje, dlatego że tak mam, że takie mam nawyki. Produkt bardzo fajny, nie żałuję, że go kupiłam, fajnie się sprawdza, bardzo ładnie wygląda. Przejdźmy może do konturowania. Teraz sobie po prostu nałożę ten produkt pędzelkiem i zobaczycie, jak wygląda, jak prezentuje się na buzi. Po aplikacji tak na dobrą sprawę nawet nie jestem pewna, czy widzicie ten efekt. Jest on bardzo delikatny. Nie wiem, czy jest widoczny w kamerze, zobaczę dopiero podczas montażu. Mam nadzieję, że troszeczkę widzicie, jak przyciemnił i wykonturował buzię. Nie jest to duży efekt, nie jest to taki właśnie intensywny. Jest on bardzo delikatny, możemy go stopniować, możemy dać po prostu taką delikatną łunę, przyciemnienie, a możemy też nałożyć go o wiele, wiele więcej, aby ta kreska była bardziej widoczna. Mam nadzieję, że coś widać.
Jeżeli zobaczycie, to zobaczcie tutaj, jak mi się strasznie opruszył po bokach opakowania. Jest to coś okropnego, strasznie się pruszy, właśnie strasznie się pyli, przez co tracimy go bardzo dużo, a co wiąże się też z tym, że tracimy nasze pieniądze. Więc no szkoda, że tak jest. Jeżeli chodzi o, tak jak mówiłam, ogółem moje podejście do tego produktu, nie mogę się wysłowić. Jestem bardzo zadowolona, bardzo fajnie się sprawdza. Nałożę sobie jeszcze teraz rozświetlacz na kości policzkowe. Nałożę tutaj sobie Lovely w odcieniu Golden, znaczy Gold. Będzie to właśnie złoty taki. Nałożę go zwykłym jakimś takim pędzelkiem z firmy Mio Mare. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał, że ten test Wam się podobał, że efekt jest widoczny. Ja jestem zadowolona z tych dwóch produktów, tak jak mówiłam. Nie wiem, czy sięgnę po ten korektor ponownie. Myślę, że do bronzera mogę wrócić za jakiś czas, bo naprawdę jest fajny, fajny, delikatny, taki fajny na co dzień. Myślę, że też będzie pasował do wielu typu karnacji, wielu kolorów włosów, więc myślę, że sprawdzi się u naprawdę wielu z nas, u wielu dziewczyn. Bardzo fajny produkt, 9 gramów, szkoda tylko, że się pyli, no bo wtedy go bardzo dużo tracimy. Ale ja jestem z nich zadowolona. Może jeszcze za jakiś czas sięgnę po ten ciemniejszy odcień, bo to jest jaśniejszy, więc może jeszcze sięgnę właśnie po ten drugi. Cały efekt bardzo mi się podoba, jest on naturalny, oczy są fajnie rozświetlone, żadnych tutaj cieni nie widzę. Idę właśnie za chwileczkę do pracy na tyle, na 12, prawie 12 godzin, więc jestem pewna, że cały efekt mi się utrzyma. No i tyle. Mam nadzieję, że taki test Wam się podobał, że coś Wam, jakoś Wam może w jakiś sposób pomógł. Dziękuję za to, że byłyście, że oglądacie i do zobaczenia w kolejnym. Buziaki i trzymajcie się ciepło. Pa, pa!